Ona miała rude loki i rzucała swe uroki. Tak rzucała, tak rzucała.
Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i co? Miedziany zawrót głowy, a więc kolejny weekend był owocny. Sobota, niedziela, dłubanko, korowanko. No i patrzcie, oto właśnie wynik mojej pracy. Kubełek gałgana pełen, miedzi miks, różnego rodzaju drobnicy. I tutaj dwa wiadereczka. Kapusta kiszona w tym była. Patrzcie, z kabelków sporo miedziuszki. Tu też z kabelków sporo miedziuszki. Jeszcze miedź Milbery się trafiła, także było owocnie. Troszeczkę mosiądzu żółtego, troszeczkę mosiądzu pobielanego. Dobrze, to od razu trafia w odpowiednie miejsca. Nie będziemy tego ważyć. Jak miedziany zawrót głowy, to będziemy ważyć miedziuchę, żółty do żółtego, także zawsze coś się udłubie w domu. A jak miedziany zawrót głowy, to rozprawimy się z takim transformatorkiem, z takim stojankiem. Tak więc miedziano powinno być. Tak więc ruda na 100% w tym powinna być. Nie ma to tamto. Dobrze, bierzemy się za ważenie. Zobaczymy, ile to wszystko jest warte, ile przez ten weekend nadłubałem. Kubełek gałgana ściągamy, wagę odpalamy i będziemy ważyć. Dobrze, pierw na podium wchodzi kubełek gałgana. Ile tego tutaj jest? A, bo tak na oko jestem mega, mega ciekaw, ile w ogóle wszystkiego jest. Tak na oko. Pyk, pyk. No, 3 kg 722. No pewno jakieś 3,5 kg jest. Minus to opakowania, bo więcej, albo 3600. No fajny wynik, fajny wynik. No myślałem, że będzie około 3. No to jeszcze trochę było 4, ale nic. Kubełek gałgana tam niewiele waży. Mamy kilo 384. Miedź mix teraz na Metalo jest po 32,60. Czyli 45 zł 12 groszy za tą miedziuchę. Zapisujemy. I co? Od razu kubełek gałgana trafia do zielonego wiaderka. Miejsca w wiaderku coraz mniej, ale jakoś to... O, to też wiaderko waży. Jakoś to uradzimy, poradzimy. Pyk, tu się jeszcze jakiś plastik dostał. No i je. Ładujemy rudą do zielonego wiadra. To trzeba zrobić, żeby to się nie rozsypało, nie wysypało.
I chyba już więcej nie wejdzie.
Miała rude loki i rzucała se uroki.
Ubijanie rudej to sama przyjemność.
Rzucała, tak rzucała.
Jeszcze coś tu dobijemy. Tamtego nie będziemy. Cyk, dobra. Sowa już się cieszy. Wiadro na bok. Myślę, że nam to nie wyleci. O, tak w ten sposób. No i ważymy dalej. Sobie wszystko zważymy na tacce od Krzyśka z kanału Pociągowo. Pozdro serdeczne. Wytarujemy. To milbery sobie zostawię na boku. To na razie wszystko policzę jako miks, a potem sobie to rozsortuję jeszcze na błyszczącą. Tak żeby nie było, bo tu też tej błyszczącej troszeczkę jest, miedziuchy. No to już było 900 gram w tym małym wiadereczku. I w tym z kapusty kiszonej. No, przewaga miksa jest. Wszystko. Wszystko. 2 kilo 62 gramy miedziuchy. A więc za to 67,22 grosze. W sumie mamy 112 zł i 34 grosze za miedź. I zostało jeszcze troszeczkę tej milbery. Ruda na wagę, milbery na wagę. Aha, wytarujemy. Cyk, cyk. I co? 120 gram. Miedź milbery teraz na Metaleo jest po 35,90. A więc za to miedziuszkę 4,31. W sumie weekendowe szkrobanie, że tak powiem, <laughs> 116 zł i 65 groszy dało. Fajnie, ja się cieszę. Miedź Milbery trafi oczywiście do pojemnika z Milbery. Co? Kubeł Gałgana leci ze mną do domu, a my zabieramy się za demontaż tych dwóch tutaj pacjentów, że tak powiem. Transformatorek, stojan i co? Ile to wszystko waży? Kilo 650, czyli za te złoty 50 zginęłoby w złomie, ale zapewne będzie to dużo, dużo więcej warte, jak to zdemontuję. Tak więc ja zabieram się za demontaż. Demontaż będzie szybki, bo to będzie szybki szpil. To chyba śrubokrętem po prostu wydłubię. Tutaj szlifierką natnę. Dobra, lecimy z tematem. Życzę wszystkim miłego oglądania.
Trapo cewka ze stojana, tam miedziucha jest schowana, ruda Błyszczy, drażni oczy.
Sama przyjemność, normalnie też to samo wyszło. Samo się rozpada w rękach, że tak powiem, nawet tutaj jakiś papier wokół tego jest. Nawinięty nieraz to jest jakieś uklejone jakimiś taśmami. A to elegancko się rozrywa. No. Także fajna, fajna miedziuszka. Czyli został nam jeszcze transformator.
Flaming za nią w ogień skoczy, trafocewka ze stojana. Tam miedziucha jest schowana, błyszczy, drażni oczy. Flaming za nią w ogień skoczy, trafocewka ze stojana. Tam miedziucha jest schowana. Mam na noc strzela, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda.
No i tak. Szybka miedziucha wpadła.
By było jak najwięcej, ruda na
Jest też złomik. Ile to waży?
najwięcej.
Kilo 600 ważyło. Kilo 300, czyli co jakieś tam 250-260 gram miedziuchy będzie. No to fajnie. Licząc to po 90 groszy. Cyk, mamy złoty 19. Zapisujemy już 117,84. I co? Złom trafia do złomu. Wiaderko mi się tu sporo zapomniło. I co? Ruda na wagę. Miedź na wagę. Tutaj z tego trafoczka. Powiedzmy 120 gram. Elegancko. I ten stojan
Już się sprzedałem,
dobił, także mamy prawie 300. I tu jeszcze te wiórki sypiemy.
tak szybko nie usnę, trzeba
No, ładnie. 292 gramy. Liczymy to jako miks, czyli po 32,60.
siedzi ruda
9,52 za tą miedziuszkę. No i w sumie wszystko 127,36. Fajnie, ja się cieszę. Fajna kwota. Tak więc takie miedziane szaleństwo na warsztacie. I zanim tą miedziuchę wrzucę do wiaderka, to trzeba ją poobijać w tym zielonym wiaderku, a więc zabieramy się za ubijanie miedzi.
Rośnie mi serce, latają ręce. I tak ruda na wagę.
Dobrze, i dokładamy. Nie ma to tamto, podokładamy, podobijamy.
Banana strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Gdy izolację ścieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą cię oglądam, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę.
I tak, ruda błyszczy, drażni oczy, flaming za nią w ogień skoczy. No udało się całe to wiaderko ubić. Zaraz sobie zważymy, ile to waży. Te kabelki fajnie posegregowane, no to pójdzie do miedzi błyszczącej. To dorzucę do Milbery. Tu mamy miksa. Dobra, wyciągniemy wagę, zobaczymy, ile waży już zielone wiaderko. Kiedyś tu było tarowane chyba 346 gram, czy coś takiego ważyło, samo wiaderko. Tak więc zobaczymy zaraz. No i chwila prawdy. Ruda na wagę. Cyk. 10 kilo 700 gram, czyli jakieś 10 400 jest. Coś tam dołożę i będzie 10,5. No i co? Będzie trzeba to spakować do jakiegoś wora, zdeponować. No i fajnie. Tak więc ruda się fajnie zbiera, szybko się zbiera. Kubełek gałgana pusty. A więc kolejny weekend go <laughs> zapełni na pewno. Oczywiście też polecam i zachęcam wszystkich na kanał Gałgan. Ten kubełek gałgana to oczywiście jego pomysł. Zobaczymy jeszcze, jak długo posłuży, no ale trzyma się dzielnie. No i co, no taki miedziany typ odcinka. Miedziany zawrót głowy, sporo miedzi jest. Tak więc ja się bardzo cieszę. No i co, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś! Już tam kurde czat szaleje.
Jak się do niej
Dobieram, oczy otwieram, gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, gdy jesteś w cenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę, najwięcej ruda na wagę, gdy jak najwięcej ruda na wagę, jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę.
Jak Chcę
Jak najwięcej ruda na wagę, ciebie jak najwięcej ruda na wagę, jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce mi. I co, ruda na wagę?
Wystarczy tego kabaretu.